Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Gorilla Taga i jest świąteczny update, na co chyba każdy człowiek w Gorilla Tagu po prostu czekał. Świąteczny update. Coś, co każdy po prostu oczekuje, bo jest szansa, że dostaniemy jakiś prezent, a zobaczymy, czy coś jest w kosmetykach za darmo. I to jest mój drugi film na tym kanale, więc zachęcam was do subskrybowania, bo jestem nowy na YouTubie i po prostu chciałbym się bardzo dobrze rozwijać, a tylko dzięki wam mi się uda, więc trzymam za was kciuki i nie przedłużając, lecimy do odcinka. Dobra, także pójdziemy sobie do Foresta zobaczyć. I mapa wygląda bardzo fajnie z tego, co widzę. No, po prostu jest ładna, jest... Nie wiem, co tu jest. To przypomina, jakbym dotykał wełnę, ale jednocześnie to wygląda jak galaretka. Co nie wiem, czy jest jakieś dziwne, normalne w pełni. Chyba. O, i są śnieżki. I nie wiedziałem, że można na gałązkach zbierać. I robimy zrzut tam. Mam zeza. Co jest? Ech. Widzicie? Jestem dobry. I zawsze chciałem, muszę tą górę odwiedzić tego stampa, bo ona jest tak zawsze, czasami może być dziwna. Więc idziemy. Ech. I nic tu dziwnego nie ma. Poza tym, że albo deszcz pada, albo śnieg. I tu jest po prostu jakaś kupka śniegu. Nie wiem, po co ona tu jest, jakby albo w ogóle nie byłoby śniegu, albo śnieg na całym tym. Jest dziwne trochę, ale okej. Fajne jest to, że jak śnieżką rzucisz, o tak po prostu, byle co, a jak się wrzuci w człowieka, to jest inny dźwięk. A, przenikło przeze mnie. No, fajne to jest, bo nie wiem, bez sensu by to było, że nie wiem, wiecie, bierzecie sobie śnieżkę, ten sam dźwięk co tutaj, ale dobra. I wygląda na to, że dodali fajną rzecz. Rok temu udało się po pociągu jeździć. Mam nadzieję, że ty też. Chciałbym wejść się na górę. I idziemy. Mój pociąg! Nie!
O, nie da się go złapać. Chwila, moment. Kamerę wyrzuciłem. Przepraszam, widzowie, kamerę wyrzuciłem. Ale nie da się do pociąga wejść tak jakby. Ja to muszę kamerę gdzieś zamontować. Ona mi ciągle spada. Pociąg! I... No patrzcie, patrzcie, nie da się! Łapie się go i się po prostu jakby ślizgałem z niego. I spróbujmy robić test zjeżdżalni. Robimy test zjeżdżalni. Okej. Tu. Teraz tu. O kurczę. Chyba musimy się tym wspomóc. Da się, da się. Idziemy. Kamerę mam przy sobie. Hej. Idziemy. Jestem już blisko. I chyba zaczniemy odtąd. Znowu mi kamera uciekła. O, idziemy. Jestem blisko. Spróbujmy tak sobie zrobić. Się wspomóc choinką. I jesteśmy. Super. Okej, okej. Teraz. Tak, tu jest ściana zablokowana. Kamera znowu mi się zepsuła. I idziemy! Juhu! Ale fajne! Tylko żeby się nie wyślizgnął stąd. Też by było dobrze. Kamera mi zleciała! Dobra, mam ją. Co jest? Kamera mi spadła! Nie! Dobra, zaraz wrócę po tą kamerę, spokojnie. A, na szczęście wy macie tutaj widok z moich oczów, ale ja potrzebuję mieć tą kamerę, więc wolę, żebym ją miał. Biegniemy po nią. Gdzie ona jest? Tu jest. Kurczę. O, katar. Chodź tu. O, jest! Nie! Żeby nic tu nie wyłączyć. I tak wygląda ta kamera. Idziemy teraz do kosmetyków. Sprawdzać kosmetyki.
I Mountains, bo Mountainsy się mogą popsuć, bo co jakiś update Mountainsy się psują, bo jest zabarykadowana droga, jak się idzie. Także lecimy! Kosmetyki, nowe kosmetyki. Co my tutaj mamy ciekawego? O kurczę, ile nowych kosmetyków tam widzę. Albo to flashback. Oczywiście wróciła Big Paw. Co zostało? Co to jest? Okej, nie bierze tego. Idziemy. Pierwsze, na co spojrzałem, to te pianino. Ono jakoś będzie działało? Czekajcie. Sprawdzamy. Test pianina. Trochę krzywa jest ta kamera. Sprawdzamy test pianina. Czy działa? Nie mam pojęcia. 3, 4. Działa! Nie da się w to spamić. To nie da się. Nie da się spamić, ale jest dźwięk. Zagram wam melodię, o ile to słyszycie. Dziękuję, dziękuję za te wszystkie prawa, które mi teraz bijecie. I idziemy sprawdzać kosmetyki! Testujemy sobie ten pak, który będzie z JJK 23 dni. O, Big Paw. Ja pierdzielę, jaki pyton! Jest takie duże. O kurcze. O, no tak. Jakie fajne! To jest drogie? Tylko 30. Tylko 30 USD. Wcale. XD. Dobra. Ogonek, fur, pazurki i czapeczka. O kurde, co jest? Ej! Czekajcie, stąd będzie lepszy obraz, tak mi się wydaje. Czekajcie. O! Działa! O kurczę, ale fajne! Polecam, naprawdę. Rękawice też jest sam w sobie fajne są. Idę po nowe kosmetyki, chwila, moment. Ale super!
Bardzo znalazłem za darmo. A tak w ogóle idziecie ze mną, chodźcie, nie zostawię was. Tu nic nie będzie. Widzowie, widzicie to? Nie wiem, jak ta planeta się nazywa, ale... Rakieta! Czyżby zapowiadali Space Update? Chciałbym. Dobra, idziemy dalej. Ile flashbacku, Boże! Będziemy sobie przetestować wszystko po kolei. Także speedrun założenia, znaczy wzięcia w sumie. Czapeczka, bałwan, to coś. To. O! Ręka mi się popsuła. Idziemy. Dobra. Albo zrób o tak. Siema ja. Weźmy. Możecie się ze mną nie zgadzać, ale według mnie to jest po prostu brzydkie, jakby okej, może się rusza. Jak się ten się rusza głową i broda, a to jest po prostu brzydkie, to jest jakieś czarne, takie spalone, nie wiem. Możecie się nie zgadzać, ale ten... Co jest? Ale nie działa to fizycznie. To nie wiem, czy jest dobrze. Parasol. Ale on ma takie coś, czyli on się wyróżnia. To jest git. Oj, nie to. Czekajcie. Kurczę! Popsułem się. Chwila, moment, bo się popsułem. Ty czajcie, że tego bałwana się nie da zdjąć? O, dobra, zdjąłem. Takie coś. Nie wiem, czy słyszycie. Chyba słychać, bo mi pokazuje, że jest dźwięk. Bałwan. A w ogóle czapeczka jest bardzo spoko. Bałwanek zresztą też jest super. I od razu sobie te weźmiemy. Okej. Taki pyszczek. Ciasteczko. O kurcze! Pieniądze! Idziemy po dalsze kosmetyki. Dzień dobry! O ku...
Dobra, tego sobie już nie usunę, przepraszam. Okej, to od początku. Nie obyło się bez bigulca. Tak zwany mikrofon. Czapka. Prezent. Jestem prezentem, dostaliście mnie w prezencie. Cieszycie się? Piszcie w komentarzu. Teraz jestem elfem. Mikołaj. Ale fajne. To już mi się podoba, nie tamte czarne coś. Ej! Widzowie Gorilla Taga jakby popsuli teraz, patrzcie. Chcę zdjąć tą czapkę, to broda mi się teraz pokazuje. Zdejmuję jeszcze raz i tak samo. Dziwne. To na mnie by nie pasowało. Widzicie takie bombeczki tutaj na uchu. Chcę to zdjąć, dobra, będzie broda. I zimny ogień, co mi się bardzo podoba. Nie stać mnie. Okej. I to w ogóle... O! Widzicie, jakie to jest długie? A i to na nosku. O! Idziemy dalej sprawdzać. Dzień dobry. <coughs> Tego ciągle nie zjem. Zaczepiłem się. Co? Moment. Ty! Słyszycie to? Czekajcie. Nie. O! Jak się mocno wali, jest taki dźwięk. Idziemy dalej. Mikołaj idzie jest lepszy. Mikruszka. O! Nie za bardzo wiem, jak to działa. Okej. O! Takie coś. Takie coś.
Powiedzcie mi, widzowie, w komentarzu, co to jest, bo nie za bardzo wiem. Da się coś z tym zrobić? Nie mam pojęcia. Dzwoneczki! Dobra, robimy test, czy słychać? Nie wiem, nie mam pojęcia. Sowa, fajnie by było, jakby dało się ją zdjąć. Okularki bardzo fajne. I to mi się w ogóle nie kojarzy ze świętami. Ostatnia tura, tak zwana. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dzień dobry po raz kolejny. Mamy nowe kosmetyki. Ta pierwsza gita, czyli to. To jest tak piękne, że ja to muszę po prostu kupić. Ja to kupuję. Kolejna rzecz. To dwa naraz. O! Ciasteczko! Ale fajne. Może szukamy pieniędzy. Nie da się więcej. I flet. <coughs> Pociąg! Okej. Bardzo, bardzo 2000! Lejmik, ty się w głowę puknij może dwa razy, żeby bardzo za 2000 wystawiać. O dwa na raz, okej. Małpa fajna, a ja ją mam. Jeżeli mi nie wierzycie, mogę pójść po nią. Ale po filmie już. To się będzie tylko mini scena. O! Ty to ma dźwięk, jak się ty potrząsi. Fajne, ale nie wiem, czy wy słyszycie. Co to jest? Lampki. Bardzo fajne, jeżeli na święta. Fajna bluzeczka. I bluzeczka fajna V2. Dobra. Idziemy teraz już pokazać. I w arcade dodali nową grę. Dwie osoby się w nią gra. I patrzcie, jeżeli mi nie wierzycie, <clears throat> proszę bardzo.
Małpka. Idziemy do arcade'a zobaczyć nową grę. Idziecie ze mną. Tą grę się gra głównie w dwie osoby, ale ja jestem sam. Tak wyszło. I zagram w nią sam. Gra się nazywa Beat Mouse, a nie Beetle Mouse, sorry. I gra się niby takimi joystickami i się gałką rusza, tą gałką od kontrolera. Spróbuję zagrać. O i widzicie, punkt jest. Bum. I widzicie? Moim zdaniem to jest fajne. A tu się gra we cztery osoby. Tu jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. I w ogóle dopiero zauważyłem, że to zmienili XD. Nie wiem, dlaczego dopiero zauważyłem. Tu nadal się gra. I VR-y są, ale one już były. Nawet chyba dawno. Gra, która została na długo. Whack-a-Monkey. Więc chyba tyle w tym filmie. Także nie mam już bardziej co pokazywać. Cały update już wam pokazałem, poprowadziłem. A, bo tutaj sobie miałem sprawdzić. No dobra, to chodźcie ze mną. Okej. Okej. Ale ładne! Ja wiedziałem, że tu zawsze na tej drodze coś dodadzą, jak jest update. Dobra, chodźcie. Idziemy zobaczyć, co tam jest, a później robimy sekret tunel bonusowo. Patrzymy. Ach, dole! Nie doleciałem. Jeszcze raz. Dobra. Chciałem coś sprawdzić. Robię to trochę łatwiejszym sposobem. Czyli od tej ściany się odbijał. Lecę tutaj, zakręt. Tutaj podskok i ściana. Znaczy ściana. Ręka na ścianę. Mi to wygląda na pędzelki.
Napiszcie w komentarzu też, jak to według was wygląda. I to będzie chyba tyle. A, miałem bonusowo zrobić ten secret tunnel. Robimy. Okej. Jeżeli za pierwszym nie wejdzie, tego nie robię. Ale ja umiem, jestem doświadczonym małpą, która chyba już 2 lata w to gra, coś takiego. Lecimy. Kurczę, tak blisko. Dobra, nieważne. Secret tunnel zaliczony. Jestem w tunelu. Jestem. Także no. To chyba będzie już tyle. Podoba mi się ta mapa w nocy bardzo. Uff. Także to tyle, widzowie, w tym filmie. Jeżeli film się podobał, zachęcam was do subskrybowania, bo jak już mówiłem, pomożecie mi się rozwijać po prostu. Także do następnego filmu. Cześć i pa!